Żona i syn Kamila Durczoka. Kim są? Czym się zajmują? Dlaczego ich relacje z dziennikarzem nie były łatwe? Marianna Dufek planowała ujawnić sekrety z ich małżeństwa, a junior zrzekł się nazwiska ojca. Jeszcze wiemy. Kamil Durczok, znany polski dziennikarz i publicysta, zmarł w szpitalu w Katowicach. Pracował m.in. w Telewizji Polskiej, TVN, był prowadzącym Fakty, Polsacie i prowadził własny portal. Publiczność szczególnie pokochała go po tym, gdy zachorował na chorobę nowotworową i poradził sobie z nią. Dla wielu osób stał się wtedy symbolem walki o życie. Krótko po chorobie mówił, w kolejnych latach jego kariera uległa załamaniu. W 2015 roku dziennikarze wprost oskarżyli go o stosowanie mobbingu i molestowania seksualnego podczas pracy w TVN. Doprowadziło to do jego rozstania się z telewizją. Podobny skandal wybuchł w 2019 roku. Dziennikarz spowodował wtedy kolizję na autostradzie A1 w okolicy Piotrkowa Trybunalskiego. Znany Ślązak nie miał też szczęścia w życiu prywatnym. Rozwiódł się ze swoją wieloletnią partnerką. Kim byli najbliżsi Kamila Durczoka? Zobacz także, przyczyny śmierci Durczoka są już znane. Kamil Durczok w latach 1995 do 2017 był mężem dziennikarki TVP Katowice Marianny Dufek. Żona do końca broniła męża. Mówiła m.in. Marianna w 2017 roku tuż po tym, jak sąd orzekł koniec ich małżeństwa, udzieliła krótkiego wywiadu Faktowi. Nie ukrywała, że cieszy się, że w tym trudnym czasie mogła liczyć na wsparcie przyjaciół. W październiku na żywo informowało, że Dufek podpisała z Kamilem Durczokiem dokument, w którym zobowiązała się przez 5 lat milczeć na temat ich małżeństwa. Podobno z racji tego, że został jej jedynie rok, już teraz szykowała się do czegoś, co miało bardzo zaboleć jej męża. Mówiło się, że chce wydać książkę, której treść nie będzie stawiać Kamila w pozytywnym świetle. Ich związek nie wytrzymał jednak próby czasu. Rozstali się po 22 latach małżeństwa.
Była żona pożegnała Durczoka krótkim wpisem. Udostępniła na Facebooku wirtualny symbol palących się zniczy. Ostatnia partnerka Kamila Durczoka. W 2017 roku na 2 lata związał się z blogerką i dziennikarką Julią Oleś. Z miłości do pięknej influencerki zrobił sobie tatuaż. Zobacz, tutaj. O swoim związku para opowiedziała reporterce Jastrząb Post. W dniu śmierci Julia spełniła ostatnią wolę byłego partnera, opublikowała link do piosenki Franka Sinatry My Way. Tabloidy donosiły wówczas, że Marianna powróciła do nazwiska panieńskiego. Co więcej, nazwisko zmienił też Kamil Durczok Jr. Dlaczego syn Durczoka zrzekł się nazwiska? Jak donosiło Na żywo, zdecydował się na to, ponieważ był bardzo wiązany z popularnym ojcem. Rodzinie i najbliższym Kamila Durczoka składamy wyrazy współczucia i kondolencje.